Gdzie w średniowieczu wyrzucano odpady? Pierwotnie na ulicę, jak to widzimy w filmach i różnych przedstawieniach historycznych. Jednak z czasem zreflektowano się nad tym sposobem opróżniania między innymi nocników i stwierdzono, że trzeba zorganizować jakieś śmietniska. W Kolonii, mieście nad Renem, niemieckim mieście, w czternastym wieku używano wózków, za pomocą których zbierano z ulic oborniki i śmieci, po czym wyrzucano je do niektórych oczyszczonych w tym celu fos miejskich. Takie składowiska musiały być wyraźnie oznaczone, ponieważ kilka lat wcześniej Rada Miejska zabroniła tworzenia wysypisk śmieci wprost na ulicach. Mieszkańcy często gromadzili odpady w takich stosach, aby przynajmniej częściowo je zagospodarować. Zakaz, choć z oporami, udaje się wprowadzić, ale Kolończycy i tu znajdują rozwiązanie. Nad brzegiem Renu oraz za bramami miasta powstają prawdziwe dzikie wysypiska, co znowu zmusza do wprowadzenia kolejnego zakazu. Składowanie cuchnących odpadów poza obrębem miasta można im jeszcze wybaczyć, ale zważywszy, że w wielu krajach niemieckich powszechnie praktykowano wyrzucanie świńskiego obornika i innych odpadów wprost na cmentarz. Jest tam sporo miejsca, prawda? Należny szacunek ludzie oddają zmarłym w kościele oraz podczas nabożeństw. To musi wystarczyć. Zmarli muszą dzielić miejsce z żywymi, choćby tylko z ich odpadami. Z owym zwyczajem, co zrozumiałe, walczą przede wszystkim księża i biskupi. I to, jak się okaże, z powodzeniem.